Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał i robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, proszę subskrybujcie. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład, czy on się jeszcze odezwie, czy ona się jeszcze odezwie. Zobaczymy, co karty chcą pokazać, jaką podpowiedź dzisiaj dostaniemy i z kim ten rozkład zarezonuje. Piszcie, kochani, w komentarzach, czy z Wami rezonuje, jaka jest Wasza sytuacja, dlaczego pytacie, czy on się jeszcze odezwie, czy ona się jeszcze odezwie. I zobaczymy, co dzisiaj karty podpowiedzą. Czy on, czy ona się jeszcze odezwie. Ogólna energia rozkładu. Paź kielichów, czyli taka karta flirtu. Mamy trójkę kielichów, czyli świetna zabawa i czasami trzecia osoba w relacji i czwórka pentakli, karta takiego zatrzymania, stagnacji w relacji. Czasami tutaj jest chłód emocjonalny pokazany. W czwórce pentakli mamy też dbanie głównie o swój interes i brak ochoty na to, żeby ruszać do przodu, coś zmieniać. No właśnie jest takie zatrzymanie. Ogólnie paź pentakli jest kartą fajnych rozmów, flirtowania. Jest to plan, bo pazie to jest planowanie na poznanie kogoś bliżej i ochota na to, żeby dzielić się uczuciem, okazywać sobie sympatię, miłość. Chociaż paź pokazuje taką młodą energię, może pokazywać, że to jest nowa znajomość i jeszcze tak jakby na początku, tak, bo to jest taka energia startu, planu. Może z tego się urodzić coś trwalszego, ale niekoniecznie. Trójka kielichów ogólnie jest kartą dobrej zabawy i poznawania siebie nawzajem, fajnego spędzania czasu. W trójce kielichów jest też Budowanie relacji. Takich relacji, które nadają życiu sens. Może tu chodzić też o relacje typu przyjaźń, taka fajna zażyłość koleżeńska, niekoniecznie od razu wielka miłość. W każdym razie chodzi tutaj o fajną relację, która daje taką siłę napędową do życia, do pokonywania trudności. To jest relacja z ludźmi, to są relacje, które po prostu budzą w nas radość i takie poczucie szczęścia. To są momenty, kiedy możemy właśnie fajnie spędzać czas z innymi, organizować jakieś spotkania, imprezy, wyjazdy. Czwórka pentakli, no to już jest taka energia właśnie trochę stawiania bardziej na siebie i pilnowania swojego interesu. Pytanie właśnie jest, czy on się jeszcze odezwie, tak jakby tutaj nastąpiła przerwa, tak? Zobaczmy. W kontaktach mamy pazia mieczy, czyli znowu planowanie, ale właśnie spotkania, bo paź mieczy jest kartą spotkania twarzą w twarz i szczerych rozmów. Ogólnie miecze to jest komunikacja, szczerość, szczere rozmowy i też ciekawość drugiej osoby. Paź mieczy może być informacją o zaproszeniu na przykład na ciekawą imprezę. Może to być spotkanie, a może to być jakiś fajny wyjazd. Coś, co spowoduje, że narodzi się okazja na to, żeby właśnie fajnie spędzić wspólnie czas. W paziu mieczy właśnie są ciekawe rozmowy. Może to być też kontakt przez telefon, ale właśnie w celu spotkania. W paziu mieczy jest energia wyzwania, czyli jakiejś możliwości, która może rozstrzygnie może jakiś konflikt, który nastąpił między wami, coś, co spowodowało, że kontakt się urwał, tak? Bo jednak pytasz, czy on się jeszcze odezwie, więc zastanówmy się, o czym będzie ta rozmowa. W paziu mieczy jest ciekawość, taka potrzeba właśnie większej ilości informacji. Widocznie coś tutaj trzeba przegadać. Tu jest właśnie potrzeba jakiejś szczerej rozmowy, może doradzenia się. W paziu mieczy też są właśnie liczne znajomości, na które możemy liczyć i na te spotkania.
Mamy szóstkę mieczy, czyli kartę mobilności, ruszania do przodu. To jest karta brama, czyli tak jakby przejście w coś nowego, coś lepszego, jak chociażby rozwiązanie konfliktu, tak? To może być właśnie ten moment przejścia z tego zawieszenia, które jest teraz, spowodowanego, ty wiesz sama, jeżeli z tobą to rezonuje, czym to zawieszenie jest związane, z czym to jest związane. Jeżeli nie wiesz, to może się okazać, że właśnie w czasie tej rozmowy coś wyjdzie, jakiś temat, który trzeba przegadać. Może ta osoba na razie trzyma to w sobie i nie ma ochoty, żeby się z tobą tymi swoimi emocjami dzielić, tak? Bo właśnie w czwórce pentakli jest taka blokada na drugą osobę i niechęć na razie na to, żeby się dzielić. To może być właśnie też dotyczyć emocji, tak? Może coś ją poruszyło, czy jego. I spowodowało właśnie takie zablokowanie. Aha, to ja muszę się teraz zastanowić dłużej, co z tym zrobić, zanim przyjdę do ciebie i przegadamy to wspólnie, tak? Bo w szóstce mieczy jest już taki start do przodu. I pytanie teraz, czy na tej łódce popłyniecie wspólnie, czy te wasze drogi się rozejdą, bo to może być właśnie rozmowa, która zadecyduje o tym, czy jeszcze jest wam po drodze, tak, razem. Może to być coś ważnego dla tej osoby. Może coś, co na przykład kłóci się z jego poglądami. Może powiedziałaś, czy powiedziałeś coś, co spowodowało takie poruszenie, że ta osoba się na ciebie zablokowała chwilowo. Jednak widać, że ma ochotę na rozmowę i ma ochotę na to, żeby to przegadać, przepracować i być może wspólnie wsiądziecie na tą łódź i popłyniecie w stronę przyszłości i nowych możliwości. Czwórka buław, czyli karta znowu świetnej zabawy. I to jest karta, to może być karta właśnie jakiegoś krótkiego wyjazdu, takiego nawet weekendowego, właśnie po to, żeby razem spędzić czas i w fajnej atmosferze, może wśród też innych przyjaciół, znajomych, mieć okazję do tego, żeby właśnie coś sobie tutaj wyjaśnić, przegadać. W czwórce buław jest z jednej strony poszukiwanie fajnych emocji i ochoty na to, żeby właśnie Fajnie spędzać czas z innymi. Z drugiej strony jest to karta wzajemności, czyli tak jakby oczekiwania, że to, co od siebie daję, to też do mnie wraca w relacji, tak? Jeżeli ja na przykład angażuję się bardzo w tą relację, chcę spędzać czas, tak? Wysyłam sygnały, proponuję różne terminy na przykład spotkań, a druga osoba ciągle na przykład blokuje, nie ma czasu, no to wtedy jest to zatrzymanie, tak? I zastanawianie się, dlaczego i dlaczego ta osoba nie chce ze mną tego czasu spędzać, tak? Nie znajduje tego czasu dla mnie. Tu jest właśnie potrzeba tej wzajemności, czyli równego zaangażowania w relację dwójki osób. Tylko wtedy ta relacja ma szansę się rozwijać, bo jeżeli jedna osoba wszystko blokuje, no to w pewnym momencie następuje właśnie taka stagnacja i ten chłód taki w relacji, tak? Bo jeżeli widzisz, że komuś na tobie nie zależy, to też przestajesz się starać. Więc tutaj jest potrzeba wzajemności i takiego też wsparcia ze strony drugiej osoby. A ogólnie chodzi o budowanie fajnej relacji, takiej stabilnej, z osobą, na którą można liczyć. Może to być też grupa osób, na które można liczyć. Taka właśnie grupa wsparcia, fajnych przyjaciół, osób, które są zawsze gotowe na to, żeby dzielić się swoją radością, ale też wspierać w trudnych momentach. <clears throat> Czasami ta karta też jest informacją dla pytającego, że los tej relacji tak jakby leży w twoich rękach. Że ta osoba cię zablokowała, ale może to być tutaj właśnie wina po twojej stronie, że tak jak mówiłam, może było za mało zaangażowania i ta osoba na przykład poczuła się odrzucona i poczuła się po prostu taka może lekceważona. Ona chciała więcej tych spotkań, więcej czasu wspólnego, a ty może nie znalazłeś, czy nie znalazłaś dla niej wystarczająco dużo czasu i ona się poczuła taka właśnie lekceważona, tak, że nie angażujesz się tak, jak ona by tego oczekiwała. Siódemka buław, czyli właśnie ochota na to, żeby zawalczyć o tą relację, bo siódemka to jest z jednej strony stawianie granic, tak, jeżeli ktoś je przekracza i wtedy tak jakby walczysz o swoją pozycję w relacji. Natomiast może ta karta też właśnie mówić o tym, że tutaj ta osoba nie ma ochoty odpuścić i ona jednak tutaj sobie wszystko przemyślała I będzie ta propozycja spotkania. I teraz pytanie, czy ty odpowiesz pozytywnie na to zaproszenie, tak? Czy znowu na przykład nie znajdziesz czasu, bo jeżeli to w ten sposób z tobą rezonuje, no to jest informacja, że tej osobie zależy. Jeżeli jest odwrotnie, no to to też jest informacja, że warto porozmawiać, tak? Bo jednak ta energia musi krążyć w równowadze. Żeby relacja dobrze funkcjonowała, to musi być to zaangażowanie obu stron. Więc siódemka buław może być kartą informacji, że tej osobie zależy, tak? I ona tutaj zdecydowanie chciałaby kontynuować tą relację i chciałaby tego ognia. Siódemka buław też często jest kartą, informacją o związku na odległość, bo tu jest sporo tych buław. Może tutaj chodzić o informację o relację prowadzoną głównie przez internet, na jakimś portalu. I jest tutaj ochota może właśnie na to, żeby w końcu spotkać się twarzą w twarz. Może ktoś tutaj blokował to spotkanie, tak? Jedna ze stron chciała utrzymywać tę relację cały czas na odległość, a drugiej osobie już to nie wystarcza. Ona by chciała poznać tą osobę bliżej, tak? Spotkać się twarzą w twarz. Tutaj paź kielichów to jest właśnie planowanie spotkania i to jest takie właśnie flirtowanie i takie fajne rozmowy właśnie po to, żeby poznać się bliżej, bo te relacje na odległość, one mają w sobie trochę takich tajemnic, tak? Czasem spraw nie do końca wyjaśnionych i my nie, korespondując tylko i znając kogoś na odległość, nie mamy nigdy w 100% pewności, że ta osoba na przykład jest wobec nas szczera, tak? I czy naprawdę rozmawiamy z osobą, która ma wobec nas szczere intencje, czy to jest osoba, która w coś gra, bo też często właśnie w tych relacjach na odległość pojawiają się takie sytuacje, kiedy osoby na przykład prowadzą kilka relacji jednocześnie, tak? Jeżeli tutaj już chodzi o takie relacje romansowe. Natomiast jeżeli chodzi o relacje przyjacielskie, to oczywiście nie ma nic w tym złego, że jest tych relacji wiele. W każdym razie wszystko zależy od nastawienia i jaki jest plan. Czy tutaj jest plan relacji przyjacielskiej i takiej koleżeńskiej i tych spotkań typowo towarzyskich, czy tutaj już ktoś liczył na więcej, bo czwórka pentakli pokazuje takie zatrzymanie. Ktoś tutaj, dla kogoś to już jest wystarczająco, to co jest teraz, a ktoś może tutaj ma inne plany, tak? I chciałby rozwoju tej relacji i tych spotkań i właśnie takiego przejścia może na kolejne etapy, bo ta szóstka mieczy jest kartą takiego właśnie ruszania do przodu, mobilności, nie stania w miejscu. A czwórka pentakli pokazuje właśnie to zatrzymanie i niechęć na to, żeby było cokolwiek więcej. Więc może tutaj chodzić właśnie o to, żeby jednak się odblokować i szczerze porozmawiać, bo może oczekiwania dwójki osób są zupełnie inne wobec tej relacji, tak? Jedna osoba myśli o luźnej relacji koleżeńsko-przyjacielskiej, a druga liczy na coś więcej, na rozwój związku, tak? I takie większe zaangażowanie się drugiej osoby. Mamy rycerza mieczy, czyli trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. To jest młoda osoba inteligentna, która uwielbia rozmawiać, uwielbia też poznawać innych. Rycerz mieczy jest kartą takiego trochę wojownika. On lubi jasność sytuacji. Miecze to zawsze jest komunikacja, szczerość. I rycerz mieczy też ma takie bojowe nastawienie. On raczej zawsze zawalczy o coś, jeżeli mu na tym zależy. Jest tutaj jego miecz prawdy i ochota na to, żeby szczerze porozmawiać, powyjaśniać pewne sprawy. Więc w rycerzu mieczy mamy właśnie ochotę na dobrą komunikację, bo tutaj ta dobra komunikacja jest bardzo potrzebna, żeby w ogóle budować relacje, tak? I żeby po prostu zweryfikować może potrzeby swoje nawzajem, oczekiwania, tak? Bo jednak jedna relacja, dwie osoby i może się okazać, że każda z tych osób ma zupełnie inne oczekiwania odnośnie tej relacji. Ktoś tu może się chce bardziej zaangażować, a ktoś chce się zatrzymać w punkcie na przykład przyjaciel i jemu już to wystarcza i on tutaj nie chce czegoś więcej. Więc warto rozmawiać. I tutaj ten rycerz mieczy, <clears throat> on potrafi dobrze komunikować swoje potrzeby. Nie ma tutaj żadnej wrogości.
Wręcz przeciwnie. Chodzi właśnie o wyjaśnienia i o nawet czasem uleczenie zranionego uczucia, tak. Właśnie to wyjaśnienie może tak jakby naprostować sytuację. Może się właśnie okazać, że pewne sprawy powyjaśniane zupełnie inaczej poprawią tak jakby energię tej relacji, tak? I po prostu jasność sytuacji jest kluczem do tego, żeby każdy w tej relacji czuł się bezpiecznie i znał nastawienie drugiej osoby. Zobaczmy jeszcze, jakie karty się pojawiają. Mamy asa mieczy, czyli ten miecz prawdy i te wyjaśnienia. To jest cały czas ten sam miecz, tak, prawdy. I te wyjaśnienia, to spotkanie, które ma nastąpić, które może dużo wnieść informacji odnośnie właśnie oczekiwań obojga osób w relacji, będzie tak jakby zaczątkiem nowego początku, tak? Bo asy to są początki, a as mieczy pokazuje właśnie początek w energii szczerości, szczerych rozmów. I ten as mieczy daje gwarancję tego, że relacja będzie budowana na trwałych fundamentach, bo po prostu budowana będzie na szczerości i na jasności sytuacji, tak? As mieczy właśnie jest takiego rodzaju wyzwaniem, bo ta rozmowa może nie do końca być łatwa, bo tutaj jednak trzeba się otworzyć na drugą osobę i trzeba szczerze porozmawiać o tym, co boli, co tutaj jest niejasne, co blokuje tą relację, tak? Jest to swego rodzaju wyzwanie. I to jest właśnie też propozycja spotkania. To jest jakiś nowy pomysł na przyszłość. W energii początku, tak jakby dania sobie szansy na to, żeby wchodzić w tą relację tak jakby od nowa, tak? Czyli może na kolejny etap. W energii wyjaśnienia. Jeżeli sobie wszystko tutaj powyjaśniacie, czyli ta osoba ewidentnie tutaj się do ciebie odezwie, bo jest ten paź, spotkanie i propozycja spotkania w asie mieczy też jest. I tutaj będą potrzebne te szczere rozmowy, tak? I te po prostu rozjaśnienie wątpliwości. Dojdziecie do porozumienia i po prostu ustalicie sobie, o co Wam tak naprawdę chodzi.
Czy chcecie kontynuować tą relację? Myślę, że warto, bo tutaj jednak te energie się pojawiły bardzo pozytywne. Te kielichy tutaj pokazały, że <clears throat> nastawienie jest bardzo takie sympatyczne. Osoba jest wrażliwa, uczuciowa i chętnie nawiązuje relacje, tak? Niekoniecznie jest nastawiona w energiach romansowych, tak? Bo tutaj nie ma tego asa buław, tylko jest as mieczy, czyli ochota na rozmowy, na fajną komunikację, na może wspieranie siebie nawzajem, tak? Na przegadywanie różnych spraw, na dowiadywanie się o sobie coraz więcej i więcej. I ta karta czwórki buław też pokazuje taką właśnie fajną atmosferę przyjacielską. I zaangażowanie jednak duże tej osoby. Tylko właśnie pytanie, czy ta siódemka buław to nie jest też stawianie granic, że ta osoba chętna jest, tak, na tą relację, natomiast może właśnie nie chce przekraczać jakichś granic. Może właśnie dla niej ta przyjaźń to już jest to, na czym jej najbardziej zależy i nie chce wchodzić na kolejny etap relacji, czyli właśnie już w tej energii ognia i romansu, tak? Mamy tą siódemkę buław. Pytanie, czy to jest właśnie ochota na to, żeby postawić granice i powiedzieć szczerze, że ja tutaj nie liczę na jakiś związek romansowy, tak? Tylko właśnie chodzi mi o tą komunikację przyjaciół i fajny, niespędzany czas. Czy chodzi tej osobie właśnie o to, żeby zawalczyć o relację i chciałaby więcej tego ognia? Może to właśnie się tutaj rozstrzygnąć w czasie tego spotkania, które ma nastąpić i jak najbardziej ta osoba otwarta jest na to, żeby szczerze porozmawiać o tych oczekiwaniach. Mamy pazia pentakli, czyli znowu planowanie. Jest tutaj dużo, ta osoba dużo myśli w tej chwili o tej waszej relacji. Na pewno się odezwie, bo tutaj mamy jeszcze pazia pentakli, czyli konkretna propozycja, tak? Ten pentakl to może być właśnie spotkanie, czy to może być spotkanie na kawę, czy to może być spotkanie, wyjście do kina, czy do restauracji, czy na dyskotekę, czy gdziekolwiek, czy nawet jakiś wyjazd, tak? Bo tutaj ta czwórka buław też może być kartą wyjazdu, takiego weekendowego, niedługiego. I te plany, które tutaj się pojawiły, one służą temu, żeby właśnie się spotkać, przegadać sobie wszystko, może poflirtować trochę, ale w takich właśnie energiach fajnej relacji, tak? I spotkania, które ma służyć temu, żeby coś wyjaśnić sobie nawzajem, coś rozstrzygnąć i dać sobie szansę na ten nowy początek w energii szczerości. Zobaczmy jeszcze kartę ostatnia, czyli znowu mamy tą kartę początku, tak? I propozycji konkretnej. A z pentakli to jest karta właśnie startu w coś W energii pentakli, czyli materia, czyli znowu tutaj nie mamy tych buław, tutaj nie ma ochoty na romans. Tu jest ewidentnie ochota na to, żeby budować fajną, przyjacielską relację w energii spotkań, wspólnie spędzanego czasu. W tym pentaklu mogą być różne propozycje, tak? To mogą być drobne prezenty, to mogą być właśnie spotkania, cokolwiek tam sobie nawzajem możecie podarować. As pentakli też jest kartą gotowości na to, żeby coś od siebie dać. To jest karta propozycji i też nowej drogi wspólnego wyjazdu, czy właśnie wspólnie spędzanego czasu. Taka energia stabilnej relacji z kimś, na kim nam bardzo zależy. W asie pentakli też jest karta zaufania do drugiej osoby. I ogólnie takie dobre wieści dla Ciebie, że tutaj wszystko się fajnie rozstrzygnie, tak? Pytanie też, czy jesteś na to otwarta, tak? Bo pytasz, czy on się odezwie, ale karta mówi, że tutaj dużo też zależy od Ciebie, jak cała ta sytuacja zostanie rozegrana. Czy jesteś w stanie zaakceptować oczekiwania tej drugiej osoby wobec relacji, tak? Bo może się okazać, że te Wasze oczekiwania są zupełnie różne i tutaj jest właśnie ten moment decyzji, czy na tej łódce płyniecie wspólnie do przodu, tak, w tą nową przyszłość waszą, czy tutaj już nastąpi po prostu rozstrzygnięcie i każdy na swoją łódkę wsiada i płynie każdy w swoją stronę, bo niekoniecznie musi być Wam tutaj po drodze. Ale myślę, że takie przyjacielskie, fajne relacje, jeżeli tej osobie tylko właśnie na tym zależy, też warto utrzymywać, tak? Bo jednak tutaj nie ma żadnych złych intencji ze strony tej osoby. Te wszystkie energie są bardzo pozytywne. I te pazie pokazują, że ta osoba cały czas myśli i planuje. Ma jakieś plany odnośnie Ciebie i Waszej relacji. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.